Dzień dobry, bikeshow kropka c c znowu się witam. Piękny, rześki i słoneczny poranek, o dziwo, w Krakowie. A my startujemy z kolejnym, mam nadzieję, ciekawym tematem. Dzisiaj bierzemy się za praktyczną, subiektywną stronę porównania napędów elektronicznych, czyli co lepsze, Ultegra D I dwa, albo czy w ogóle kabelkowa elektronika od Shimano, czy bezprzewodowa odpowiedź od Amerykanów z SRAM. Wyjątkowo fajnie teraz ten temat realizować, z tego prostego względu, że mam w końcu okazję równocześnie jeździć na dwóch napędach, e, rywalizujących ze sobą producentów i co więcej, dwóch napędach w najbardziej zbliżonych konfiguracjach, czyli z jednej strony jest to Ultegra D I dwa, a z drugiej strony jest to Force A X S w wersji z dwoma blatami, czyli możemy sobie na bieżąco porównywać, e, praktyczność, funkcjonalność, ergonomię i ogólnie rzecz biorąc wrażenia z tymi napędami w bardzo zbliżonej koncepcji, bo wiadomo, jak się jeździ na jednym rowerze z jednym blatem, na drugim rowerze z dwoma blatami, to wszystko trochę się zmienia. A tutaj będziemy mogli sobie w najbliższych dniach porównywać te napędy właśnie w takiej zbliżonej koncepcji. W jednym rogu narożnika Japończycy z Shimano ze swoim ogromnym doświadczeniem i już ładny, ładnym okresem na rynku z elektroniką. Co by tu nie mówić, Shimano wprowadziło elektronikę na szeroką skalę na rynek. Wiem, wiem, że elektroniczne napędy to nie jest stricte wymysł i patent Shimano, bo Włosi byli szybsi, ale jednak jeżeli chodzi o docieranie elektroniki pod strzechy i do świata też World Touru, no to nie da się ukryć, że to Shimano tutaj zrobiło największą robotę. Amerykanie nie mogli być dłużni, nie mogli długo czekać, chociaż trochę im to zajęło, ale jak już odpowiedzieli, no to oczywiście odpowiedzieli grupami bezprzewodowymi, czyli krok dalej niż Japończycy. Zamiast kabelków mamy bezprzewodową transmisję, mamy uwolnienie roweru od dodatkowego elementu, ale to uwolnienie, od razu trzeba sobie to powiedzieć, wiąże się z paroma konsekwencjami, a jedną z nich jest waga, ponieważ dzisiaj pokazywana grupa, czyli Force A X S, który jest pewnego rodzaju rywalem Ultegry D I dwa, jest od Ultegry D I dwa o dwieście gramów ponoć cięższy, jest też droższy. Chociaż obydwie strony utrzymują, że te dwa napędy to swoi bezpośredni rywale. Jeśli chodzi o podobieństwa między napędami, to sprawa jest prosta. Obydwa napędy bazują na idei tego, aby uniezależnić zmianę biegów od, e, okoliczności takich jak opory linki, jak przypadkowość, jak warunki atmosferyczne, e, i wszystko to, co mogłoby wpłynąć na to, że powtarzalność zmiany biegów nie jest idealna. Jednym i drugim chodziło o to, aby zmiana biegów sprowadzała się do prostego naciśnięcia przycisku, które nie wymaga większej lub mniejszej siły, nie zmienia się w zależności od tego, czy linka na przykład nie jest uwalona błockiem, albo, e, czy nie jest położona już w przerdzewiałym pancerzu. Po prostu klik, zmiana biegu, klik, zmiana biegu, szybko, precyzyjnie, dodatkowo jeszcze w ostatnich latach z możliwością adaptacji, dostosowania, ponieważ jak wiecie, obydwaj producenci pozwalają nam nieco wpływać na to, jak te biegi się zmieniają i jak to wszystko działa. Ale idea jest z grubsza bliższa, natomiast od tej idei producenci wychodzą do swoich własnych filozofii i teorii i tutaj Shimano powtarza, że mogłoby zrobić napęd bezprzewodowy, ale po co, skoro napęd na kabelkach zdaniem Japończyków jest bardziej niezawodny, jest lżejszy, a same w sobie kabelki w żaden sposób nie przeszkadzają, a sprawiają, że wszystko jest wolne od, e, chociażby możliwości jakichś zakłóceń. Amerykanie mówią zupełnie inaczej, czyli żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, mamy bezprzewodowe prawie wszystko, w związku z czym z jakiego powodu niby rower miałby zmuszać nas do korzystania z kabelków, skoro można to zrobić bezprzewodowo. No i dzięki temu mamy chociażby ultra szybki montaż, mamy identyczne baterie w przedniej i tylnej przerzutce, mamy możliwość szybkiego żonglowania bateriami, jeżeli coś pójdzie nie tak. No i mamy też ogromną kompatybilność różnych elementów, ponieważ w ramach systemu A X S możecie sobie wrzucić tylną przerzutkę z M T B, przerzutkę z szosy, możecie do całości podpiąć sztycę i w ogóle zrobić mnóstwo różnych dziwnych innych rzeczy, cokolwiek wam do głowy nie przyszło, ale tutaj też trzeba zaznaczyć, że Shimano dłużne nie jest. Czego najlepszym przykładem jest pokazywany wam jakiś czas temu rower Marcina z Bikeresu, który szosowe klamkomanetki łączy chociażby z tylną przerzutką X T, e, i to patentami takimi jak na przykład wyświetlacz z grupy M T B. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że obydwa systemy mają swoje wady, mają swoje plusy, mają swoje minusy. Shimano generalnie jest tańsze, ale z punktu widzenia montażu wymaga trochę więcej zachodu, ponieważ trzeba znaleźć miejsce na centralną baterię, Trzeba powalczyć z kabelkami, mechanik musi to wszystko poogarniać, przeprowadzić i sobie z tym poradzić. SRAM natomiast uwalnia nas od potrzeby walki z kabelkami, szukania miejsca na baterię, ponieważ akumulatory są przy przerzutkach i przy manetkach, więc nie ma problemu z jakąś centralną jednostką zasilającą, ale za to Force jest droższy sam sobie jako całość, ale też poszczególne komponenty, na przykład łańcuch, są droższe niż w Shimano, gdzie możecie sobie tak naprawdę ładować co chcecie. No oczywiście jest też różnica, nie chodzi o liczbę biegów, no bo jednak Shimano to dwa na jedenaście, ewentualnie jeden na jedenaście. W przypadku SRAMa mamy tutaj już napęd szosowy z dwunastoma rzędami z tyłu. No ale ma to odbicie przede wszystkim w cenie, trochę w możliwości i w stopniowaniu. Aczkolwiek to stopniowanie nie jest czymś aż tak ważnym i zakres tych biegów w przypadku ani jednej, ani drugiej grupy absolutnie jej nie wyklucza. Bardziej jest zgodny z preferencjami konkretnej osoby. Tak naprawdę obydwaj producenci jeszcze mocniej się postarali, żeby wszystko się od siebie różniło, chociażby dlatego, że obydwa układy hamulcowe działają na innych płynach i tym podobne niuanse nam się tutaj po prostu zmieniają. Natomiast, tak jak mówiłem, ciężko jest w zasadzie rozstrzygnąć, czy któraś grupa napędowa jest gorsza albo lepsza, patrząc na nią czysto teoretycznie. Dlatego teraz szybko przenosimy się w świat praktyki i moich wniosków, które sprawiły, że jednak wybrałem D I dwa, a obecny tutaj Look, jeżeli miałby się znaleźć kiedyś w moich rękach, to na pewno nie byłby w wersji z Force'em A X S. Szybka ściągawka, do jakiego roweru ja szukałem elektroniki. Oczywiście elektronikę wrzucałem do roweru Road Plus z naciskiem na szosę, czyli do Rondo Herd, więc potrzebowałem napędu, który z jednej strony da mi komfort szosowych klamkomanetek plus szosowe przełożenia, ale w razie czego, jakby mi odwaliło i stwierdziłbym, że będę rower sprzedawał albo sprzedawał ramę, no to żeby można było ten system bardzo szybko przebudować na przykład na G R X-a. No i w przypadku Shimano oczywiście taka możliwość jest ultra lekka, ultra łatwa. Bierzecie dowolne klamkomanetki D I dwa, podpinacie je do dowolnych przerzutek. Możecie sobie zostawić kabelki, bateryjkę, jednostkę centralną, korbę, kasetę, łańcuch, cokolwiek wam się nie przyda. Wkładać tam różne inne losowe elementy, bo przecież znam już napędy, gdzie ktoś konfigurował Ultegrę D I dwa z G R X-em, e, dokładał coś na przykład z Ultegry R X, a całość śmigała na łańcuchu ze sto pięć, więc to był dla mnie duży argument, że po pierwsze mogłem kupić napęd szosowy, który bardzo szybko i taniej niż w SRAMie mogłem przebudować na napęd M T B, a po drugie koszty eksploatacji tego napędu jednak są radykalnie mniejsze, bo Nie tylko na początku oszczędzamy, ale też potem e, na przykład łańcuch, e, czy możliwość wymiany i kompatybilność z dużo tańszymi grupami działa na rzecz Shimano, a przy moim stylu jazdy i mojej eksploatacji roweru naprawdę nie robi mi różnicy, to czy jeżdżę na łańcuchu Ultegry czy sto pięć, bo i tak wiem, że te łańcuchy dwa w ciągu roku pójdą, w związku z czym po prostu wolę móc kupić sobie je taniej, bo wiem, że ten interwał na droższym łańcuchu serwisowy będzie na tyle nieznacząco krótszy, że nie będzie mi się to po prostu opłacało, więc tutaj był, była przewaga Shimano. Drugą śmieszną przewagą Shimano było dla mnie to, że system zmiany umożliwia mi takie skonfigurowanie napędu, że praktycznie mógłbym obsługiwać pełnię napędu z dowolnej manetki, ponieważ synchronizując sobie przełożenia wystarczy mi jedna ręka, żeby zmieniać biegi. Po drugie, całość jest obsługiwana z bardzo prostej aplikacji w przypadku Shimano, która też jest zresztą dużą wadą systemu Shimano, ale o tym za chwilę. Więc możliwość dla gościa, który robi na rowerze zdjęcia, który nagrywa filmy, który ogólnie rzecz biorąc często po prostu gdzieś potrzebuje jechać z jedną ręką, to ta możliwość zmiany biegów jedną ręką była dla mnie dużym atutem. W przypadku SRAMa jest to problem. Mówimy cały czas o układach dwoma blatami, no jednak zmiana blatu w Shimano, w SRAMie to są potrzebne dwie ręce, zmiana biegów w dół, w górę to też są wymagane dwie łapy. Największe wady tych systemów, które wychodzą w praktyce, o których się nie mówi na dzień dobry, o których producenci się nie chcą przyznać. W przypadku Shimano tak naprawdę trudno to nazwać wadą, ale mimo wszystko komplikacja rozpinania zasilania, zwłaszcza jeżeli macie rower ze zintegrowaną sztycą i e, takimi systemami, gdzie wyciąganie tej sztycy jest trochę kłopotliwe, no to dotarcie do kabelka od sztycy wymaga trochę zachodu. A jak tej sztycy na przykład w długim transporcie nie rozepniecie, nie odepniecie zasilania, no to na przykład jest sobie ryzyko, że coś wam przyciśnie przycisk manetki podczas jazdy autem i dojedziecie do celu z rozładowanym akumulatorem. Tak też się zdarza. W przypadku SRAMa możecie po prostu wywalić obydwie baterie jednym ruchem, no dwoma ruchami ręki z przerzutek i problem w zasadzie w przypadku przerzutek znika, a te malutkie bateryjki w klamkach raczej sobie dadzą radę z takim e, obciążeniem przyciskowym. Jeżeli chodzi o wady ukryte, w przypadku Shimano dużo się wspomina o tym, że w Ultegrze tylna przerzutka pracuje głośno. I jest to fakt. Praca tylnej przerzutki często jest dość głośna i to niekoniecznie na bardzo skrajnych biegach, więc jest to element, z którym podobno Shimano walczy. Tak mówią. W przypadku SRAMa największą wadą, w przypadku Force'a, jest to, że zdarza mu się zawiesić, a po drugie Krążą pewne dość intensywne głosy o tym, że niestety ma tendencję przednia przerzutka, czyli w układach z przednią przerzutką ta przednia przerzutka po czasie się rozregulowuje, albo w zasadzie program, który ją steruje, ma tak małą tolerancję na wszelkiej maści luzy robocze i wszystko to, co się pojawia w każdym mechanicznym elemencie po czasie, że zaczyna szaleć i próbuje zrzucać samemu na mały blat, co jest w niektórych sytuacjach nie dość, że totalnie irytujące, to jeszcze niebezpieczne, bo jak wam przy sprincie zrzuci na mały blat, to możecie zęby potracić. No i to wszystko sprowadza się na końcu do największej, moim zdaniem najważniejszej tej puenty, czyli serwis. Niestety od jakiegoś czasu SRAM w Polsce ma trochę skomplikowane życie, jeżeli chodzi o dystrybucję, w związku z czym, e, biorąc pod uwagę to, że Force i Red są jednak droższymi, mniej popularnymi grupami, to kiedy coś się zaczyna z nimi dziać, to wielu mechaników nie wie do końca, co z tym robić i zaczyna się kombinowanie z wysyłaniem do serwisu producenta. A przynajmniej w tym roku było tak, że często oznaczało to wysyłanie napędu za granicę, w związku z czym mogliście na przykład w środku sezonu stracić rower na miesiąc czy dwa, w czasie kiedy ktoś próbował dojść do tego, co się z waszym napędem dzieje. W przypadku Shimano ten problem nie jest tak poważny. Jak coś się dzieje, wiele serwisów potrafi napęd naprawić, a jeżeli coś się naprawdę zepsuje, no to też dostępność części jest większa, chociaż też w tym bywa różnie. W tym roku wiecie, jak jest szał rowerowy i części nawet do drogiej elektroniki czasami schodziły z magazynu. Muszę wam powiedzieć, że dla mnie to jest ogólnie rzecz biorąc ciężki temat yy, i duży problem, jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie, bo ja ogólnie rzecz biorąc lubię innowacje, lubię e, takie rozwiązania, które ułatwiają życie i lubię próbować rzeczy nowych, które sprawiają, że świat jakoś tam idzie naprzód. I to by sugerowało, że powinienem się świetnie dogadać z systemem SRAM-a. Jednak akurat w przypadku e, roweru dla siebie, gdzie wiadomo, że w grę też wchodzi stosunek pieniędzy do świętego spokoju, czyli z jednej strony fajnie zaoszczędzić, mając wszystko to, czego potrzebujecie, a z drugiej strony mieć święty spokój, no bo dla mnie rower jednak jest narzędziem pracy i on w sezonie musi być sprawny. W związku z czym padło na Shimano właśnie z powodu tych argumentów, o których przed chwilą mówiliśmy. Mam nadzieję, że udało mi się wam je naświetlić w taki przejrzysty sposób i pewnie są jakieś wątki, niuanse, których zapomniałem, o których nie wiedziałem, albo co do których mam za małe doświadczenie praktyczne z obydwoma napędami, żeby je wykazać. Więc jeżeli macie takie uwagi, to oczywiście zachęcam was, żebyście w komentarzu o tym napisali, bo podejrzewam, że wiele osób będzie ten film oglądało pod kątem rozstrzygania decyzji, który system dla siebie wybrać. Oczywiście wiele, w cudzysłowie. Nie lubię, jak ktoś tak robi, ale jakoś samo wychodzi, kurde. Człowiek jednak jest podatny na wpływy z zewnątrz.
To są drogie napędy, więc mówienie o wie-, wielkiej rzeszy osób, które będą miały tego typu dylemat, oczywiście jest nie do końca dosłowne. Skoro już znamy plusy i minusy tych napędów, no to ważne pytanie, które się często pojawia w filmach, przy okazji których się właśnie pojawiają napędy elektroniczne. Czy ma sens elektronika w gravelu? No bo na szosie już wiemy, że jesteśmy w stanie zapewnić napędowi w miarę takie sterylne warunki pracy, więc korzystamy sobie w pełni z wszystkich plusów tego napędu, nie martwiąc się szczególnie eksploatacją, bo wiemy, że te napędy no już mają sporo kilometrów w nogach setek albo dziesiątek, no, setek tysięcy, myślę nawet może milionów ludzi na całym świecie. Natomiast co z tym gravelem? Czy to jest niezbędne? Czy to w ogóle ma sens? No i tutaj powiem wam, że wszystko zależy od punktu widzenia i zasobności portfela, bo znam bardzo dużo osób, które e, kiedy zaczęły jeździć na elektronice, na przykład na szosie, to nie wyobrażają sobie powrotu do linek w żadnym innym rowerze. Jeżdżą od lat, na przykład na M T B, na D I dwa, nic się z tymi napędami nie dzieje, mają trochę szczęścia, bo nie urwali tej przerzutki, ale to tak, jak mówiłem, zależy w dużej mierze od punktu odniesienia, którym jest zasobność portfela i możliwość pogodzenia się z pewnymi wydatkami, bo to nie jest tak, że ryzyko rozwalenia przerzutki na D I dwa jest większe niż w przypadku zwykłej przerzutki. Tak naprawdę ryzyko polega na tym, że jeżeli napniesz się na napęd, który jest dla ciebie zbyt drogi, to jej wymiana w razie czego będzie dla ciebie większą traumą. Jeżeli to nie jest problem, no to co za różnica, czy urwiesz przerzutkę mechaniczną, czy elektroniczną. Jedną i drugą po prostu kupisz, założysz, a tak to będziesz się cieszył z po prostu wszystkich plusów tego napędu elektronicznego. Czy ja bym wybrał elektronikę do gravela? Bo jak pewnie wiecie, w tej chwili mam elektronikę w Road Plusie, w szosie, a nie w gravelu. Nie wiem, chyba nie jestem jeszcze na tym etapie, w którym ten wydatek byłby dla mnie tak nieodczuwalny, że, że jeździłbym ze spokojną głową, nie martwiąc się o to, że po prostu rozwalenie droższego napędu będzie dla mnie zerowym stresem finansowym, bo jeżdżę w taki sposób, że jednak ten rower i napęd trochę niszczę, bo jak pewnie wiecie, w tym roku już kij z przerzutką, ale zdarzyło mi się na przykład rozwalić jedną klamkomanetkę, w związku z czym też musiałbym ją wymieniać, a jednak klamkomanetka elektroniczna to też byłby większy wydatek niż zwykła. Jednak jak macie, nie wiem, Ultegrę, rozwalicie ją i pojawia się problem taki, że trzeba szybko wsadzić klamkomanetkę, żeby gdzieś jechać, a nie macie akurat większej kasy, to kupujecie klamkomanetkę sto pięć. No jak rozwalicie klamkomanetkę elektroniczną Ultegry czy G R X-a, no to pojawia się problem, to nie wsadzicie sto pięć, tylko musicie kupić jakąś inną drogą klamkomanetkę, więc no to wszystko się zbiera do takiej konkluzji, że ja jeszcze nie, ale jeżeli kogoś stać, to wolna droga, bo naprawdę e, no wszystkie korzyści będą tak naprawdę działały. Natomiast to nie jest tak, że bez elektroniki w rowerze nie da się żyć. E, to nie jest tak, że ona sprawia, że wasze rowerowe życie stanie się czymś zupełnie innym, ale jeżeli stać was na takie ułatwienie, no to oczywiście nic nie ukryje plusów tego typu napędów. Dobra, czas na Końcóweczkę reasumując i konkluzja, bo e, wiem, że są osoby, które mówią, że chciałyby, żeby te filmy były dłuższe, bo się fajnie słucha do kawy czy do śniadania, ale ja mam ciągle opory i generalnie uważam, że dobry film na YouTubie powinien się zamykać w dziesięciu minutach konkretnej, fajnej treści i prostego przekazu. Mam nadzieję, że z czasem do tego będę zmierzał. Czasem będzie dłużej, tak jak teraz, ale nie chciałem po prostu pominąć pewnych wątków. W każdym razie konkluzja jest taka, że w moim przypadku dalej, jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie, wolałbym Shimano. Wybieram Shimano, zostaję przy Shimano. Natomiast jeżeli miałbym rozmawiać w takim e, sensie abstrakto i podchodzić do tego czysto teoretycznie, to wybrałbym SRAMa, gdyby to był mój na przykład drugi rower, taka super, hiper wypasiona szosa, którą bym sobie jeździł tylko e, od czasu do czasu i nie musiał się martwić, że na przykład mi się zepsuje w trakcie sezonu, nie będę miał na czym jeździć, bo trzeba będzie wysłać napęd do serwisu. Natomiast jeżeli chodzi o gravela, to niezależnie od budżetu i tego, jakie bym miał podejście do tego roweru, i tak bym wybrał Shimano G R X Di dwa, bo uważam, że jest do terenu, jazdy terenowej bardziej dopracowany, tańszy, a jeżeli chodzi o SRAMa, to trzeba by tutaj rzeźbić z elementami M T B po prostu, bo sam w sobie Force w terenie do mnie nie przemawia. Wiem, że są zwolennicy, ja dalej uważam, że w tym porównaniu Shimano wygrywa, więc dzięki za uwagę, dzięki za ten filmik. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie tutaj, a przede wszystkim wejdźcie na grupę dla widzów na Facebooku, bo tam wszystkie tego typu tematy wrzucamy pod dyskusję i bardzo dużo ciekawych wypowiedzi i argumentów osób, które się znają na sprzęcie lepiej niż ja, się tam pojawia, więc pewnie można uzyskać dużo fajnej wiedzy. Ja tutaj walczę dalej z szutrem, jak widzicie, robi się małe rodeo. Trzymajcie się, hej!